Cześć, witajcie, z tej strony kewin trzysta trzy. Dziś nagrywam Minecrafta. Jak używać komendy fill, poradnik. No to tak, zaczynamy. Po pierwsze, do command blocka powinniście wpisać ukośnik f i l l i tyle. Zostawić tak na razie. Teraz polecić, nie wiem, tutaj dać sobie spawn pointa i te kordy, o tutaj, wiecie, o tu, przepisać. To o, y, musicie przepisać. Ja sobie przepisuję teraz, bo no. Musicie to przepisać i później wpisać tam o. No dobra. No to wchodzimy i lecimy do command blocka. O. Fill i teraz tutaj wpisujemy te kordy, które chcemy, czyli dwa, osiem, dwa, sześćdziesiąt trzy, jeszcze, nie, czekajcie, jakie to było? No tak o, jeden, sześć, jeden. Wychodzicie, wchodzicie na czat, tu macie sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy i sześćdziesiąt trzy i sto dziewięćdziesiąt osiem na minusie. I minus, minus sto dziewięćdziesiąt osiem. O, teraz musicie pojechać, jak to było tam, to tak o zrobimy. Tu, je, tu był to, ten o. Teraz lecimy tu i odmierzamy mniej więcej tu. Niech to będzie ta dynia. Pyk. Dobra. No i teraz dajemy spację sto osiemdziesiąt trzy, sześćdziesiąt pięć i minus nie, nie, nie. I minus siedemdziesiąt pięć.
pięć. O. Jak to macie? Zrobione już fill X, Y, Z, X, Y, Z, to wtedy wpisujemy na przykład D, I, A, M, O, N, D, podłoga, blo. I teraz po odpaleniu tej dźwigni zobaczycie, co się stanie. Pyk. Pom! I jest. Udało się. No i możecie sobie później to wykopać, czy coś takiego. Yy, a, na przykład damy tutaj nie diamant, nie diamentowy blok, zabudujemy się, tylko na przykład L, A, dwa. Pyk, pyk. Uuu, nie. A dobra, w sumie tu mogę jeszcze. A więc jak widzicie, no jest przydatne, chociaż troszeczkę niebezpieczne, bo jak widzicie, no zrobiło się troszeczkę niebezpiecznie, a teraz to ugasimy oczywiście komendą tą samą, tylko że tu wpiszemy woda. L, A, T, R. Pyk. Patrzcie. I tak się robi baseny właśnie w Minecrafcie. Nie no, fajnie. A jesteśmy jeszcze na biomie zimowym, a więc yy, no to trochę tutaj mam. No nie, przecieka to. I co jest z tą dźwignią? Czemu dźwignia się nie niszczy? Dziwne. Ale dobra. Mm. Dajemy sobie na przykład jeszcze, nie wiem. Mm. <clears throat> Y Co by tu jeszcze wpisać? No piszcie w komentarzu, co mogę wpisywać tutaj. Mm, lajkujcie, subskrybujcie. Mm, no i tyle. To będzie na dzisiaj. Jak chcecie więcej odcinków, to dawajcie te łapki w górę i tak dalej. Subskrypcję z dzwonkiem. A ja się z wami żegnam. No i na razie.